Hejka! Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Zachęcam na wstępie do subskrypcji mojego kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi filmikami. Jeszcze tak na wstępie chciałabym się Was zapytać, czy będziecie chcieli jeszcze jakieś filmiki z otwierania worków z odzieżą niesortowaną. Ma to być odzież ponownie angielska, czy może otworzymy sobie na przykład niesort niemiecki. Ja z niesortem niemieckim nie miałam nigdy do czynienia. W sensie, wiecie, takim, że nigdy nie kupowałam do swojego sklepu niesortu niemieckiego, ale chodziłam do lumpeksów, gdzie taka odzież jest. I wydaje mi się, że ogólnie niesort niemiecki może mieć w sobie bardzo dużo odpadu, bo jak chodzę po tych second handach z niesortem niemieckim, to jest właśnie dużo odzieży takiej zniszczonej, znoszonej, no i wiecie, może tak być, że w tym niesorcie też po prostu tego odpadu będzie więcej. Ogólnie niesort niemiecki kosztuje o połowę mniej niż niesort angielski. Dobra, to tak słuchajcie, słowem wstępu. Przepraszam, jeżeli będzie jakieś echo się niosło, ale tutaj pokój jest świeżo po remoncie i po prostu nie ma jeszcze mebli, dlatego to wszystko się niesie, a nie mam na razie gdzie nagrywać. Także tak. Zacznę może, słuchajcie, od tych poszewek tutaj na poduszki. To są na takie małe jaśki. Biała poszewka tutaj z taką aplikacją. One mi się przydadzą do mojej scenerii w stylu boho, jak sobie zrobię tutaj w drugim pokoju studio. Tutaj jest kolejna, ta ma już inną aplikację. Wygląda w ten sposób, również na małego Jaśka. Dałam, słuchajcie, za nie po 50 groszy za sztukę, także myślę, że naprawdę cena jak najbardziej w porządku. Tutaj mam bluzeczkę marki Jigsaw, jest to 100% len. Wybaczcie, że ona jest pognieciona, prasowałam ją, ale ona i tak wiecznie będzie się gniotła. Tak wygląda z tyłu. Zobaczycie na przebitkach, jak prezentuje się na mnie. Ona jest dosyć cienka, także prześwituje, ale na lato jest naprawdę super, bo człowiek się po prostu w niej nie grzeje i nie poci. Kolejna bluzka marki Rainbow. Z metki jest to rozmiar 36. Miałam ją na ostatnim filmie z podsumowania niesortu z Anglii. Ona ma tutaj taki kołnierzyk. Można sobie zapiąć tutaj guziczki. Tak wygląda. Tutaj jeszcze pokażę Wam tył i zaraz zobaczycie na przebitce, jak wygląda na mnie.
Jest to, słuchajcie, 100% wiskoza. Kolejna bluzeczka. Tutaj mamy taki t-shircik zielony, melanżowy. Go dorwałam ostatnio, jak byłam właśnie na ciuszku. Tak wygląda zielony melanżowy marki Tommy Hilfiger i ogólnie jest to t-shirt męski. T-shirt męski z metki SK. Tutaj nie wiem, czy mi się w kadrze zmieści, słuchajcie, ta bluza, ale postaram Wam się jak najlepiej ją pokazać. Jest to bluza marki Under Armour XLK z metki. Jest mega duża. Mega duża i słuchajcie, na samym dole jest rozciągnięta, ale ja na przebitce pokażę Wam, co ja właśnie robię z nią, żeby ona nie była taka. I zastanawiałam się, słuchajcie, czy jej po prostu tutaj na dole nie obciąć, takiej bluzy crop sobie z niej nie zrobić, czy po prostu zostawić tak jak jest i podwijać tutaj z przodu, czy też z tyłu. Ale to jeszcze pomyślę, co dokładnie z nią zrobić, bo wiecie, jak już obetnę, no to już odwrotu nie będzie. No dobra. Kolejny łup to są spodnie marki Levi's 501. Tak wyglądają. Ja już, słuchajcie, nogawki sobie tutaj podwinęłam, bo one są proste, a były dla mnie za długie. Są z dziurami, przetarciami. Tak wyglądają z tyłu. Bardzo fajny odcień jeansu, mega grube, takie porządne, porządne lewisy. I też raczej męskie, bo tutaj mamy guziczki do zapinania z przodu. Tak wyglądają. Dobra. I tutaj, słuchajcie, mam na sobie t-shirt, również z second handu, t-shirt, koszulę, <laughs> koszulę, nie t-shirt, marki Yves Saint Laurent, o ile dobrze to wymawiam, jeżeli nie, to mnie poprawcie. Jest to koszula oryginalna, bo już sobie ją, wiecie, na grupę na Facebooku wstawiałam i sprawdzałam jej oryginalność. Także tak, jest to koszula męska, MK z metki, z tego co pamiętam, 100% bawełna. Zaraz na przebitce też Wam pokażę, jak wygląda na mnie. Bardzo, bardzo wygodna, także jestem bardzo zadowolona z tego zakupu.
I mam, słuchajcie, na sobie czarne jeszcze lewisy. Czarne lewisy z bardzo wysokim stanem, rurki. Też Wam na przebitce pokażę za chwilkę, jak na mnie wyglądają. W ogóle ja miałam takie swoje czarne, ulubione spodnie. Jakieś tam, wiecie, niszowej marki, że tak powiem, i tak długo w tych czarnych spodniach chodziłam, że już po prostu się takie przetarcia zrobiły i już prawie dziury, także no, szukałam czegoś podobnego i mówię, kurczę, fajnie by było dorwać na ciuchu jakieś czarne lewisy, najlepiej z wysokim stanem. I pewnego dnia idę do lumpeksu i <laughs> na wieszaku ze spodniami wiszą czarne lewisy z wysokim stanem. Do tego mój rozmiar, także bardzo, bardzo się ucieszyłam. No i je kupiłam, a jakoś mega dużo za nie nie dałam, bo to był akurat wtedy najtańszy dzień i było po 10 zł za kilogram. Także ile? 4-5 zł może za nie dałam. Także super łup. No dobra, słuchajcie, to na dzisiaj tyle. Dajcie znać jeszcze, czy chcecie kolejne filmy z otwierania worków z niesortem. Ja jestem właśnie ciekawa tego niesortu niemieckiego, bo mówię, nigdy nie miałam z nim do czynienia i tak mnie korci, żeby go po prostu kupić. No i dajcie oczywiście znać, co Wam się najbardziej z dzisiejszego filmu podobało, co najmniej, bo oczywiście nie każdemu może się wszystko podobać, ale ważne, że mi te rzeczy się podobają i jestem zadowolona ze swoich zakupów. No dobra, to już słuchajcie, nie przedłużam, bo nie chcę, żeby ten filmik trwał nie wiadomo ile. <laughs> I dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnych filmach. No i dajcie znać, co Wam się najbardziej podobało, a co najmniej. Miłego dnia Wam życzę. Do zobaczenia. Pa, pa!